Jeżeli spodoba Ci się to, co mówię dzisiaj, to koniecznie posłuchaj do końca. A jeżeli Ci się od początku nie będzie podobać, to tym bardziej wysłuchaj do końca. Mówię o tym dlatego, że chcę pokazać dwie strony medalu. A będę mówił o czymś takim jak sztuka ustępowania i nie chodzi mi o jakąś tylko taką ludzką umiejętność, ale jest taki moment, kiedy mówi się na przykład tak, chcesz mieć rację czy relację. Uważam, że prawda dziś leży po środku, nie można zupełnie dla prawdy poświęcić relację, ale z drugiej strony cóż warta jest prawda, kiedy tracisz relacje z innymi. Potrzebna jest ta sztuka balansu. Ale są takie momenty w życiu, kiedy musimy poddać się Bogu, a w konsekwencji poddania się Bogu ustępujemy drugiej osobie. Pamiętam mój znajomy, dobry znajomy, człowiek, z którym mieliśmy bardzo przyjacielskie relacje przez wiele lat, wspólnie głosiliśmy Ewangelię. Później nasze drogi się rozeszły i on dzisiaj jest w takiej bardzo dziwnej organizacji religijnej, mniejsza o szczegóły. Bardzo dużo nas różni. Bardzo dużo nas różni od tej strony takiej religijnej, duchowej, ale postanowiłem, że jednak ta przyjaźń, ta znajomość jest dla mnie na tyle cenna, że spróbowałem ją odnowić. I mieliśmy różne fazy i był taki moment, kiedy staraliśmy się unikać tematów duchowych, ale w pewnym momencie nasza rozmowa weszła i mimo, że obaj staraliśmy się być dla siebie mili, jednak doszło do takiego poróżnienia między nami, bez jakiegoś chamstwa, agresji, ale do takiego poróżnienia i wydawało się, że ta relacja znów padła. I taki byłem trochę smutny, rozmawiałem o tym z moją żoną, rozmawiałem o tym z Bogiem. I któregoś dnia, czytając pewien fragment biblijny, zbliżony do tego, który dzisiaj będziemy czytać, pomyślałem sobie, dobrze, ustąpię. I napisałem do niego, cześć, przykro mi, jeżeli poczułeś się urażony. Nie taka była moja intencja, przepraszam. I on odpisał do mnie, okej, ja też może za bardzo się uniosłem. Okej, wróćmy do innych tematów, coś tam z uśmiechem. I nasza relacja się odnowiła, dalej ją mamy, ale to, co mi pokazało, czasami trzeba być tym pierwszym, który wyjdzie. I oczywiście teraz to, co powiedziałem, posłuchaj do końca. Czasami nie jest dobrze ciągle ustępować, bo ten ktoś może być przemocowcem, manipulantem, więc tutaj trzeba mądrej sztuki rozeznania z jakimś, na podstawie wiedzy, którą masz, jakimś psychoterapeutą, może z duszpasterzem, z innymi trzeźwo myślącymi ludźmi, porozmawiać o tym, ale myślę, że ważne jest wiedzieć, że czasami potrzebujemy ustąpić. Derek Prince, taki wspaniały nauczyciel Bożego Słowa, oczywiście wspaniały nauczyciel Bożego Słowa nie znaczy nieomylny.
Po latach można zobaczyć, że wiele rzeczy, które on nauczał, no może takie nie do końca są takie biblijne, ale to nie w tych istotnych kwestiach. No to jest w tych istotnych kwestiach on cały ruch charyzmatyczny popchnął mocno do przodu, bo bardzo solidnie nauczał Bożego Słowa i w większości jego nauczań, 80-90% to są wspaniałe rzeczy. Natomiast te 10 dni to uczy nas pokory i on opisuje taki kluczowy moment w jego życiu był ten moment, kiedy on spotkał swoją <clears throat> żonę. I to stało się na Bliskim Wschodzie, kiedy on tam był w czasie II wojny światowej i ona wcześniej prowadziła pracę jako misjonarka z arabskimi kobietami. I ta praca się wspaniale układała, kobiety się nawracały, ale przyszedł pewien misjonarz jeszcze z takiej organizacji misyjnej, która nie uznawała, że kobiety mogą przewodzić. I on powiedział, masz stąd iść, ja teraz tu będę pracował. I ona nie wiedziała, co robić i modliła się, no i czuła, że tak, najgorsza rzecz, jaką mogą zrobić, to mieć dwa wrogie obozy, obie głoszące Ewangelię. I czuła, że powinna ustąpić. Ustąpiła i poszła w zupełnie inne miejsce i w tamtym miejscu, gdzie mieszkała, tak na początku przypadkowo, a później rozpoznała to jako misję, że tam trafiła, udostępniła swój dom. Jeden, drugi taki ranny żołnierz, który był na tyle lekko ranny, że ona mogła się nim zaopiekować jako pielęgniarka. Usłyszał tę Ewangelię, nawrócił się i koniec końców setki ludzi, które przeszło przez ten dom, przeżyło swoje nowe narodzenie, chrzest w Duchu Świętym i później zostali misjonarzami i pastorami głoszącymi Ewangelię. Tak wielka była łaska, tak potężne spotkanie z Jezusem tam przeżyli. Ale nigdy by to nie nastąpiło, gdyby ona nie ustąpiła z tego miejsca i pojechała w inne miejsce. I tak jest, że w życiu potrzebujemy mieć tą łaskę, ale z drugiej strony, pamiętam taki moment, miałem kiedyś jechać na pewną konferencję chrześcijańską i nasza wspólnota charyzmatyczna, w której byłem, ponieważ tam były bilety, że tak powiem, z przydziału, tak, czyli każdy kościół, wspólnota, który się zgłosił, dostał ileś biletów. My dostaliśmy dwa bilety i ja i mój kolega mieliśmy na to jechać, ale był inny z kolegów, który bardzo mnie prosił, tak z dzisiejszej perspektywy widzę, że manipulował. I do czego to doprowadziło, że ja uległem, dałem mu ten bilet i on pojechał. I pamiętam, przez ten cały weekend czułem smutek, ale nie taki smutek, bo dałem mu i tak na zasadzie okej, nie spodziewałem się tam, że to będzie jakiś dla mnie wielki trud, a on bardzo chciał jechać i czułem wielki smutek. I później, kiedy oni wrócili, ci dwaj też mieli kasety, które dostawali uczestnicy, to jeszcze był czas, że na kasetach nagrywano nagrania, to nie dostali od razu, tylko po jakimś czasie im przysłano te kasety. I ja słuchałem tych nagrań i Bóg bardzo dużo przez te nagrania mi mówił, bardzo dużo też doświadczyłem duchowo i myślę, że Bóg chciał, żebym tam był. Nawet jeżeli ja tam nie pojechałem, to Bóg znalazł inny sposób, czyli kasety, żeby przekazać mi te treści, dotknąć mnie tymi duchowymi rzeczami, ale nie zawsze, czyli nie chcę powiedzieć, że zawsze masz ustępować, że zawsze masz skulić ogon, ale trzeba takiej naprawdę dużej mądrości, wrażliwości i warto czasami, szczególnie prosić Boga, rozmawiać z innymi dojrzałymi chrześcijanami, czy nie zrobić tego, czy nie ustąpić.
Bo tak właśnie było z Abramem i Lotem. Abram wędrował z Ur Chaldejskiego i zabrał Lota. To było coś, co zrobił przez nieuwagę. Nie powinien go zabrać. On myślał, że pełni wolę Boga, ale jej nie pełni. Tak jak ja myślałem, że pełni wolę Boga, oddając ten bilet mojemu znajomemu. Ale tego nie robiłem. I w pewnym momencie mieli duże stada bydła i ci, którzy z tymi stadami się opiekowali, zaczęli ze sobą walczyć. Doszło do niesnasek i Abram, który zabrał Lota, który był starszy, który był potężniejszy, który mógł powiedzieć: okej, Lot, wracaj z powrotem, skąd przyszedłeś. Mówi zupełnie inaczej. Księga Rodzaju, 13 rozdział, wiersz 8. Abram mówi do Lota: niechaj nie będzie sporu między nami, między pasterzami moimi a pasterzami twoimi, bo przecież jesteśmy krewnymi. Wszak cały ten kraj stoi przed tobą otworem. Odłącz się ode mnie, jeżeli pójdziesz w lewo, ja pójdę w prawo, jeżeli ty w prawo, ja w lewo. Robi coś wspaniałomyślnego. Ale robi to dlatego, że jak czytaliśmy rozdział wcześniej, zrobił coś okropnego, czyli swoją żonę oddał faraonowi, twierdząc, że to jest jego siostra, żeby tylko ratować swoją skórę. Czasami, kiedy człowiek tak naprawdę zawiedzie i to go uczy pokory. I on w tej pokorze stanął. I co zrobił Lot? Lot zobaczył, są takie dwa wspaniałe miasta, Sodoma i Gomora. No, domyślacie się. Wiecie zresztą, co z tymi miastami się stało, do tego jeszcze dojdziemy, czytając Księgę Rodzaju. I tam poszedł, bo to go skusiło. Abram poszedł w drugą stronę. I po odejściu Lota Pan rzekł do Abrama: spójrz przed siebie i rozejrzyj się z tego miejsca, na którym stoisz, na północ i na południe, na wschód i na morzu. Cały ten kraj daję tobie i twojemu potomstwu na zawsze. Twoje potomstwo uczynię tak licznym jak pył na ziemi. Jeśli ktoś może policzyć pył ziemi, policzone też będzie twoje potomstwo. Wstań i przejdź ten kraj wzdłuż i wszerz. Tobie go oddaję. Czyli Bóg powiedział, dobrze zrobiłeś, bo ta ziemia jest właśnie dla ciebie. Dobrze wybrałeś. Wybrałeś przez to, że pozostawiłeś wybór w rękach swojego bratanka. Czyli taka sztuka ustępowania, sztuka poddawania Bogu i powiedzenie: Boże, ja ustępuję, ja po ludzku nie będę walczył, ale oddaję Tobie. I tu chcę koniecznie dodać, trzeba to zbalansować. Nie można być takim, którego wszyscy popychają, plują mu w twarz, a on mówi, że to deszcz pada, ale też trzeba być wrażliwym na to, że Bóg może nas przez nasze sumienie, przez duchowe odczucia, przez innych doświadczonych chrześcijan, może nas tak pokierować, żebyśmy nauczyli się ustępować. Bóg mówi o tym i co robi Abram? To, czego się nauczył. Zwinął swoje namioty, przybył pod Hebron, gdzie były dęby Mamre, czy od razu poszedł tam, gdzie Bóg mu pokazał? Czyli to jest jego silna strona, że był posłuszny Bogu.
I osiedliwszy się tam, zbudował ołtarz dla Pana. I od razu oddał chwałę Bogu. I Ojcze, my dziękujemy Ci, że Ty widząc, jak my ludzie zapiekliśmy się w naszym grzechu i odeszliśmy od Ciebie, zrobiłeś właśnie tą sztukę ustępowania. Ty posłałeś na świat Jezusa i mówisz, skoro wy odeszliście ode mnie i nie chcecie wracać, to ja poślę mojego Syna. I posłałeś Go i On przyszedł i za nas umarł i po 3 dniach zmartwychwstał. I dzisiaj my możemy przyjść do Ciebie, możemy powierzyć Ci nasze życie, możemy Tobie dziękować za wszystko, czego dokonałeś. I naucz nasze serca takiej wrażliwości, żebyśmy wiedzieli, kiedy ustąpić dla większego dobra, a kiedy twardo bronić Twojego stanowiska, bo to pochodzi od Ciebie. Ojcze, naucz nas tego w imieniu Jezusa. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.